Nie do końca, bo chcieliśmy się pożegnać z tą rundą, to był ostatni mecz tutaj e, u siebie. I chcieliśmy bardzo wygrać, no ale myślę, że w przekroju całego spotkania to jest sprawiedliwy wynik. Szczególnie, że jeszcze pod koniec graliśmy w osłabieniu. Dawno, ale, ale to też, też, też miało, e, znaczy to też nie miało może podłoża, tylko było tak, że po prostu po kontuzji e, ciężko było wrócić, wbić się w skład, bo akurat załapało, drużyna była na fali, wszyscy grali dobrze, no po prostu ciężko było skoczyć, ale, ale jestem teraz i zagrałem dziewięćdziesiąt minut, wytrzymałem. No, to ostatnie spotkanie, gramy na wyjeździe, no pewnie ciężki mecz będzie, bo oni urwali, urwali sporo punktów już, już nawet tym najlepszym. No ale jedziemy tam po trzy punkty, bo, bo mówię, gdzieś tam, gdzieś tam złapaliśmy pod koniec tą formę i, i, i trzeba będzie punktować. Ale mieliśmy troszeczkę inne, może nie tyle cele, co, co założenia, wymagania i tak nie do końca jesteśmy, że tak powiem, zadowoleni z siebie i z tego sezonu. No ale summa summarum wyszło nawet nieźle.
Sebastian Głaz do tej pory występował jako na środku pomocy. No ale myślę, że nasza współpraca nie wypadła najgorzej, tak? Sebastian to doświadczony zawodnik. Mimo że to był nasz drugi mecz, no myślę, że dobrze się uzupełnialiśmy. Tak, myślę, że drużyna Hutnika Kraków dosyć dobrze operowała piłką. W pierwszej połowie no, można powiedzieć, że nas zdominowali. W drugiej połowie już zaczęliśmy dochodzić do sytuacji i ta gra się wyrównała. No, było fajne spotkanie. Myślę, że też były mecze lepsze, jak i gorsze. Głównym minusem był brak ustabilizowania formy, czego konsekwencją były moje trzy mecze na ławce rezerwowych. Ale teraz wróciłem do składu. Chcę dobrze zakończyć ten sezon w meczu z Sokołem Sieniawa.